Farby akrylowe, pędzel, mazaki i oczywiście kamień. Tylko tyle wystarczy, aby rozpocząć zabawę, która nie ma końca.
Tak się zaimponowałem tymi kamykami, że też robię z rodzicami dużo. Na przykład, nie wiem, na przykład yy, takie kwadratowe Minecraft na przykład robię, jakieś drzewa na przykład, kwiaty, koty, psy.
Żeby kamyk rozpoczął swoją drogę na odwrocie, odznaczamy logo Facebooka z nazwą grupy Kutnowskie Kamyki. Robimy zdjęcie kamyka, wrzucamy post z orientacyjną informacją, gdzie można go znaleźć.
Wychodząc na dwór, tak jakby wstawiam zdjęcie na grupę, że idziemy rozłożyć kamienie, tak żeby zainteresować dane osiedle czy daną ulicę. Mniej więcej piszę, w którym miejscu będziemy, tak żeby ktoś wiedział, gdzie będziemy dzisiaj rozkładać. No i chowamy na ławce, przy przystanku, na chodniku, tak dalej. No i ktoś idzie za nami, ktoś, nie wiem, przez przypadek znajdzie kamyk. I teraz tak, możemy go wziąć dla siebie i zatrzymać, bo nam się po prostu podoba, albo nie wiem, jest coś na nim, co po prostu dla nas jakieś tam, nie wiem, ulubiona bajka albo przedmiot, ale możemy go po prostu wziąć i przełożyć w inne miejsce, dwie ulice dalej. Ale fajnie jest to, że można wstawić zdjęcie, że znalazłam taki i taki kamyk i pozdrawiam autora kamienia. Jeżeli się podpiszemy na, na nim, to możemy pozdrowić, pozdrawiam na przykład Mikołaja, dziękuję, że stworzyłeś piękny kamień. Albo na przykład znalazłem kamyk, przenoszę dwie ulice dalej. I tak się bawimy dalej, więc jeden kamień potrafi przewędrować przez całe miasto, bo będziemy go co chwilę gdzieś przekładać. Mówię, możemy go zatrzymać dla siebie, możemy przełożyć po prostu dalej, niech inni go po prostu znajdą.
Do tej pory rodzinie udało się namalować i roznieść po mieście ponad dwieście kamieni.
Najbardziej nam chodzi o to, żeby spędzać miło czas, w sumie w naszym najbliższym gronie. Tak samo nam chodzi o to, żeby promować nasze miasto, bo mamy dosyć dużo takich kamieni typowo związane z naszym miastem. Logo miasta, różne, że tak powiem, kluby i tak zwane inne atrakcje.
Mhm. A co pan, jaką tematykę najczęściej wybiera przy malowaniu?
Ja, ja najbardziej lubię e, superbohaterów, że tak powiem, i kluby, ale ich nie roznoszę, bo wiadomo, takie znaczki klubowe, kluby piłkarskie.
Zobacz, kamień.
Weź go.
O, i tak właśnie znajdujemy przy okazji naszego spaceru kutnowskie kamienki wykonane przez bliżej nam nieznaną osobę. Patrzymy. No akurat nie widzę autora, ale podmienimy coś, coś swojego zostawimy.
To się nie zmieści.
O, zostawimy na podmianę Biedronkę.
Okej. Biedronkę.
O.
Zabawa daje wiele korzyści. Przede wszystkim integruje społeczność, bo udział w niej może wziąć każdy. Daje wiele radości czerpanej zarówno z malowania, jak i poszukiwania.
Znaleźliśmy kutnowskie kamyczki i mamy wejść na Facebooka i bawić się dobrze z jakimiś osobami.
Mhm.
I znaleźliśmy takie kamyczki, na których są różne rzeczy narysowane.
Mhm.
Na tym jest gęś.
Byłam bardzo szczęśliwa i bardzo zaskoczona, kiedy znalazłam ten kamyczek w Kutnie i jeszcze taki szczególny, bo po prostu tematyczny kamyk, o taki właśnie piękny z różą. I e, sprawdziłam to na Facebooku, zamieściłam tam zdjęcia, okazało się, że te kamyczki w Kutnie są w wielu miejscach, że ludzie je malują i właśnie niesamowite też było to, że wiele z nich powstało specjalnie na Święto Róży i, i właśnie były z motywami różanymi, z, z logo Kutna Miasta Róż. I to jest wspaniała inicjatywa. Myślę, że to jest też świetny sposób na spędzenie czasu, czyli moment, kiedy te kamyczki się maluje i to, że dzielimy się z kimś kawałkiem siebie, kawałkiem swojego talentu, że właśnie dajemy ten element zaskoczenia i ten element czegoś niezwykłego, niespotykanego. Więc naprawdę inicjatywa jest piękna i gratuluję komuś, kto właśnie w Kutnie zaczął to robić, bo myślę, że w dzisiejszych czasach tak ważne jest sprawianie sobie małych przyjemności, małych niespodzianek i taka kreatywność, czyli dajemy z siebie coś więcej, dzielimy się czymś z innymi ludźmi. Pozdrawiam szczególnie te osoby, które te kamyczki w Kutnie malują, osobę, od której się to zaczęło, chociaż jej osobiście nie znam. I mam nadzieję, że to jeszcze jakiś czas będzie trwać i, i że coraz więcej ludzi będzie się w to bawić.
Grupa Kutnowskie Kamyki w tej chwili liczy blisko trzysta osób. Są wśród nich mieszkańcy miasta w różnym wieku, od najmłodszych twórców i poszukiwaczy po seniorów.